Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa w poniedziałek dwudziestego drugiego stycznia i zapraszam na najnowsze wiadomości. Rozpoczynamy Jawor Express. Strażacy z Jaworzna i Olkusza brali udział w akcji gaśniczej na terenie jednego z zakładów, który zajmuje się przeróbką opon. Przy ulicy Bukowskiej na granicy Jaworzna i Bukowna dwudziestego stycznia osiemdziesięciu siedmiu strażaków walczyło z pożarem przez siedem i pół godziny.
W sobotę spacerowicze przebywający w okolicy zalewu Sosina zaobserwowali kłęby czarnego dymu nad drzewami, które sygnalizowały pożar na terenie jednego z okolicznych zakładów. O godzinie trzynastej dziewiętnaście do stanowiska kierowania Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej wpłynęło zawiadomienie o sytuacji, gdzie na terenie jednego z zakładów płoną stosy opon oraz infrastruktura przeznaczona do ich obróbki. Pożar objął obszar stu metrów kwadratowych. Do akcji zadysponowano dwadzieścia dwa wozy z jednostek podporządkowanych komendzie w Olkuszu, policja oraz wsparcie trzech zastępów Straży Pożarnej z J R G Jaworzno. Strażacy zastali na miejscu płonące stosy opon oraz maszyn, które je przerabiają. Do ugaszenia pożaru podano jeden prąd piany gaśniczej oraz pięć prądów wody. Jak podaje dyżurny ze stanowiska kierowania Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Olkuszu, ostatni strażacy wrócili do jednostki o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt trzy. Szczęśliwie na miejscu nie było żadnych osób poszkodowanych, a przyczyna pożaru pozostaje nieznana i jest badana przez policję.
W urokliwych wnętrzach hotelu Wodnik na Sosinie w Jaworznie odbyła się niezapomniana studniówka uczniów drugiego liceum ogólnokształcącego. Ta wyjątkowa noc, zorganizowana sto dni przed maturą, była pełna elegancji, radości i niesamowitych wspomnień, które na długo zapiszą się w pamięci młodych ludzi.
Do naszej redakcji na aukcję trafiły kolejne przedmioty na trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który odbędzie się dwudziestego ósmego stycznia.
Na aukcję przyniosłem dwa vouchery podarunkowe na godzinny trening tenisa ziemnego, który odbędzie się na terenie miasta Jaworzna. Chcemy przekazać ten dochód na szlachetny cel, a też możemy dzięki temu zarazić pasją może nową osobę do tej dyscypliny sportu, jaką jest tenis. A w Jaworznie mało popularny, aczkolwiek może stać się bardziej popularny. My ogólnie prowadzimy treningi, ja osobiście tą lekcję bym przeprowadził, więc serdecznie zapraszam.
Na aukcję przekazujemy vouchery Akademii Pit Bike na jazdę indywidualną dla początkujących. Taką jazdę dedykujemy najmłodszym, którzy jeszcze nigdy nie jeździli na motocyklu, na pitbike'u. Jeździmy u nas na torze w Dąbrowie Górniczej. Pokażemy, jak to wygląda, jak się jeździ, jak się obsługuje motocykl, jak się dobrze zabezpieczyć, ubrać, żeby było bezpiecznie.
Dzień dobry, jak co roku bardzo chętnie gram z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, kwestuję na ulicach, przeznaczam różne przedmioty na licytację. W tym roku przeznaczam książkę Donalda Tuska z autografem pana premiera. Jest to dedykacja Pawłowi, premier Donald Tusk. Szczególnie zachęcam do licytacji wszystkich Pawłów z miasta Jaworzna, którzy szczególnie lubią premiera Donalda Tuska.
Wraz z upowszechnianiem się sztucznej inteligencji pojawia się też coraz więcej problemów i wątpliwości, związanych na przykład z dezinformacją w mediach społecznościowych, kreowaniem fake newsów czy ochroną danych. Ma to szczególne znaczenie dla młodych ludzi, którzy są najbardziej aktywni w sieci. Jak wskazują eksperci, potrzebna jest szeroka edukacja, która uświadomi młodemu pokoleniu korzyści i zagrożenia związane z tą technologią.
Uczniowie i uczennice sprawnie posługują się urządzeniami cyfrowymi, natomiast często nie rozumieją, w jaki sposób mechanizmy sztucznej inteligencji bądź same zjawisko może wpływać na ich decyzje i na ich wybory. Zatem potrzebują osoby dorosłej, która im wytłumaczy, w jaki sposób ten świat cyfrowy rozumieć. I tak, takimi osobami są nauczyciele i nauczycielki, którzy pełnią rolę takich przewodników i pomagają młodym osobom rozumieć otaczający świat.
Myślę, że dla nauczycieli Te nowoczesne chatboty czy wszelkie inne algorytmy sztucznej inteligencji służące do generowania przeróżnych mediów są bardzo praktycznymi narzędziami, przy pomocy których mogą właśnie pokazać uczniom, w jaki sposób ta technologia wykracza w tym momencie poza, poza zakres tylko takich technicznych umiejętności i w, w, zmienia w przeróżne, przeróżne aspekty naszego życia. Niedługo nie będziemy chodzić do lekarza pierwszego kontaktu, tylko będziemy mogli porozmawiać z chatbotem, nie będziemy potrzebowali usług prawnych, tylko w każdej chwili też będziemy mogli samodzielnie wygenerować dla siebie jakieś prawne dokumenty, chociaż nie mamy takich umiejętności. Także to, w jaki sposób to przetransformuje nasze życie w przyszłości, a jeszcze w jaki sposób przetransformuje też edukację, w tym momencie jest, jest jednocześnie ogromną zagadką, ale też niezwykle fascynującą historią, nad którą można właśnie podyskutować z uczniami, zastanowić się, co z tym wszystkim może się niedługo wydarzyć.
Nauczyciele i nauczycielki pełnią rolę nieocenioną wychowawczą i edukacyjną, swe, są swego rodzaju przewodnikami dla dzieci w świecie, który ich otacza. Pomagają im go zrozumieć i wydaje nam się, że kiedy mm, oni będą rozumieli, na czym polegają zjawiska i mechanizmy, które funkcjonują w sztucznej inteligencji, będą w stanie też pracować z uczniami i uczennicami, także objaśniając im, na czym one polegają.
Burza Mózgów to kurs online dla nauczycieli mający na celu zaznajomić ich z tematem sztucznej inteligencji. I w szczególności skupiamy się tutaj na nauczycielach szkół podstawowych, ale też wszystkich innych osób pracujących z młodzieżą w wieku mniej więcej dziesięć piętnaście lat. I staramy się podejść do tego tematu sztucznej inteligencji trochę inaczej. Nie skupiamy się na technicznych umiejętnościach, nauce programowania sensu stricte i e, tego typu zagadnieniach, bo one w tym momencie się bardzo szybko dezaktualizują. Cały czas się to wszystko bardzo dynamicznie zmienia. Raczej staramy się opowiedzieć w trochę bardziej ogólny sposób o całym zjawisku, o tym, jak ta technologia wpływa na nasze życie i też jak wpływa na nas jako ludzi.
Jest to program, w którym nie wymagamy umiejętności technicznych, nie jest to program o programowaniu, natomiast wyjaśniamy zjawisko sztucznej inteligencji od strony społecznej i etycznej. Przygotowaliśmy materiały, które z powodzeniem można wykorzystywać do pracy z dziećmi i z młodzieżą.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękujemy i do zobaczenia jutro.